Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Judasze! Judasze! Judasze!
Kolejną osobę, którą zapraszam, to jest przedostatnia kobieta, która dzisiaj będzie przemawiała. Zapraszam panie, panią Annę z Gdańska.
Kogo popieracie?
Witam wszystkich. Oczywiście trzeba było wstać rano, żeby tu dojechać, ale nie żałuję. Chociaż wiecie co, ja chodzę po tych demonstracjach w Gdańsku i patrzę, ile tam się potrafi zorganizować ludzi z lewicy na jeden po prostu
Ni lewica, ni prawica.
zew, tak? Idą, my możemy im pozazdrościć. Przykro, słucham? Opłacani są, ale no trzeba coś wymyśleć też, bo ja na przykład po dzisiejszym tutaj spotkaniu znów będę zniechęcona, bo ustawa jest przełożona na jutro, czy nie wiadomo kiedy. I co ja mam tu siedzieć pod Sejmem, owinąć się kocem i co? No ciepło jest, ale no każdy ma rodzinę i tak dalej. Ale do rzeczy. Ja tu przyszłam wam powiedzieć o takiej sprawie. W mediach taka Ukrainka tam pouczała swoje koleżanki, kolegów, współbraci, jak uzyskać emeryturę z Polski. No, nas to wszystkich oburzyło, ale tak się zastanowić, to taka umowa już funkcjonuje od dwa tysiące dwunastego roku o pomocy socjalnej. Jest podpisana przez pana e, Władysława Kamysza. Sprawdzałam to, możecie sobie sami sprawdzić. I ta umowa y, będzie, y, znaczy, może wam pokażę, bo to jest, y, proszę. Y, to jest dokument zusu, tak? To jest dokument zusu, który się powołuje na tą umowę. I to nie to, że dostaną emerytury nasi tutaj y, przesiedleńcy. Oni dostaną y, macierzyńskie, chorobowe, wychowawcze, pogrzebowe zasiłki oraz renty, proszę Państwa, renty.
Hańba!
I tu
Polacy na chleb już nie mają.
Utrzymujemy dwa państwa!
na stronie dziewiątej, na stronie dziewiątej pisze coś takiego. Jeśli zachorujesz w okresie zatrudnienia na Ukrainie i stracisz, i będziesz się starał o rentę z ZUS w Polsce, to wcale nie musisz tu przyjeżdżać, żeby okazać.
Nie do wiary.
Nie do wiary, nie do wiary.
Jeden kraj.
Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd!
Zobaczcie, jaka piękna ulotka do pobrania w zusie. Nie słyszałam tego w żadnych mediach, więc przyjechałam tu to powiedzieć, bo mówię, może to są jakieś fejki znów, tak?
Emerytury i renty dla osób.
Może jakieś fejki, no bo przecież tych fejków krąży tyle, że... No oczywiście...
Modne słowo w telewizji polskiej, fake!
Tak, no. Więc, więc teraz sobie wyobraźmy, ilu może przyjechać ludzi chorych, bez rąk, bez nóg. Oczywiście tu są renty jeszcze rodzinne, tak? Bo jak ktoś tam zginie, to tu rodzina będzie dostawała.
A teraz będą mieli osiemset plus.
Słuchajcie, to jest takim językiem prostym wytłumaczone, kartka po kartce, co masz zrobić, gdzie masz iść, jaki dokument masz złożyć. Na stronie przedostatniej jest oczywiście, że dokument opiera się na tej ustawie z dwa tysiące dwunastego roku, którą podpisał Kamysz. Także kontynuacja, słuchajcie, kontynuacja cały czas rządów, tak? Kontynuacja.
Dziękujemy bardzo. Ja zapraszam. Chciałbym teraz zaprosić na scenę osobę, z którą dzisiaj przyjechałem tutaj na Śląsk. E, mój towarzysz. E, osoba, z którą dzisiaj przyjechałem, to mój towarzysz podróży. E, tak. E, osoba, która jest aktywistą z Stowarzyszenia Nowa Polska Ponad Podziałami, e, Mirosław Sieńkowski.
Witam serdecznie, Nowa Polska Ponad Podziałami. Słuchajcie, świnki, świnki z Wiejskiej, dobrze się bawicie, nie? Naszym kosztem. My nie zapominamy. Ludzie zapominają, ale my nie zapominamy. Te wszystkie projekty ustaw zamordystyczne. Ja tylko przypomnę, bo chcę krótko mówić. I nie zapomnijcie tego, świnki z Wiejskiej. Bezkarność plus, Lex Hoc, Lex Piecha, Lex Rychlik, Lex Kaczyński. Projekt ustawy o ochronie ludności to i klęski żywiołowej U D cztery trzy dwa. Projekt ustawy o zmianie ustawy o ochronie zdrowia psychicznego. Był wielki, wielki raban w środowisku, w środowisku psychiatrów. Nie zapomnimy wam tego, świnki.
I Lex Pilot ostatnie, gdzie też byłem i mówiłem na wysłuchaniu publicznym, z czym się to wiąże. Na szczęście nie weszło to. Mam szczęście, na, mam takie wrażenie, że to też nie wejdzie. Jest, ponieważ jest y, szum wokół tego. Jeszcze jest bezpiecznik. Dwie trzecie y, posłów musi to przegłosować. To się nie zdarzy. Także kto nas uciska? Nie wiem, kto nas uciska. Kto pisze te projekty? Nie wiem. Nie może tak być. Świnki z Wiejskiej. My to pamiętamy. I proszę nie zmieniać tego, bo przyjdziemy po was. Dziękuję.
Okej, zapraszam ostatniego naszego mówcę, <clears throat> to jest Bartosz Wojcieszak, który także wspiera działania Fundacji Polskie Weto, którą mam przyjemność kierować.